Babciu, chłopcy przezywają mnie czarnym.
Powinieneś być z tego dumny.
Jak to, babciu? Przecież ja nie jestem brudny.
Haha, kiedyś żył książę Leszek Czarny, który uczynił z Radomska miasto, czyli nadał prawa miejskie.
Kiedy to było, babciu?
W roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym.
Jeden, dwa, sześć, sześć to brzmi jak szyfr do sejfu, ale to było dawno temu.
Oj tak, bo nasze miasto jest jednym z najstarszych miast w Polsce. Teraz siadaj do obiadu, a potem zrobimy zjazd szlachty. To ja będę Jadwigą Andegaweńską.
Dobrze się składa, babciu, bo przecież masz na imię Jadwiga, ale nie, za- zapamiętałem nazwiska.
Leszku, to nie nazwisko, tylko nazwa dynastii. jeden trzy osiem dwa.
Babciu, co to za szyfr?
To rok, kiedy tu, w Radomsku, odbył się pierwszy zjazd szlachty, która miała wybrać króla Polski. Niestety, nie udało się, ale dwa lata później.
Czyli jeden, trzy, osiem, cztery?
Brawo, wnuku! Właśnie wtedy wybrano króla Polski.
Ciebie, babciu, to znaczy Jadwigę.
A dokładnie Jadwigę Andegaweńską.
O, królowo!
Możesz odejść do swojego pokoju i zaprowadź tam porządek.
Od dzisiaj nadaję temu domowi prawa miejskie, prawo targowe, prawo mili, prawo składek i prawo sądowe. Prawda, babciu, że mam takie prawo?
Leszku, rodzice są zmęczeni, daj im odpocząć.
Babciu, a wiedziałaś, że królowa Bona była właścicielką miasta? Babciu, a wiedziałaś, że tędy przebiegał szlak solny z Bochni do Wielkopolski?
Internet to taka narodowa biblioteka i to pod ręką.
Babciu, obiecuję, że nauczę się surfowania.
Leszku, tylko nie zapomnij, że święta Jadwiga jest patronką miasta.
Babciu, jestem rycerzem królowej Jadwigi. Będę cię zawsze bronił. Uratuję cię!
Krzyczy, że musi kogoś ratować. Coś mu się przyśniło.
Babciu, babciu, musiałam ciebie ratować.
Leszku, co ty opowiadasz?
Wszystko jest dobrze, idź spać.
Babciu, wołałaś o pomoc, to znaczy, że królowa Jadwiga wołała rycerz Leszka Czarnego. Biegł ci na pomoc z mieczem w prawej ręce i tarczą w lewej. Nie mógł do dobiec. Święta Jadwiga była na wysokiej wieży i w ręku trzymała flagę w trzech kolorach, czerwonym, żółtym i niebieskim. Tam były trzy wieże, ale ona była w tej największej.
Dobrze, Leszku, śpij już. Jutro poszukamy trzech wież i świętej Jadwigi.
Babciu, babciu, obiecałaś, że pójdziemy dziś na poszukiwania.
Oj, mój rycerzu, umyj zęby, zjedz śniadanie, a potem pójdziemy szukać tych trzech wież, w których straszy królowa Jadwiga.
Ona nie straszyła, tylko prosiła o pomoc. To ta wieża, poznaję, ale dlaczego nie ma flagi?
Może ktoś już pomógł świętej Jadwidze.
Jest, jest, ba, pewnie to rycerz Leszka Czarnego.